Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Ja już jestem po nagrywaniu, nagrałam dzisiaj dwa filmy. A teraz przyszło do mnie zamówienie z Sinsay i pomyślałam, że sobie otworzymy razem, dlatego że zamówiłam tutaj kilka rzeczy do kuchni, stricte podrobienie tych zdjęć do e-booka i jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać wszystko, bo tamte ceny są naprawdę spoko w porównaniu do chociażby do Zara Home, do TK Maxa i tak dalej. No i właśnie zamówiłam sobie, no teraz weź znajdź, ogarnij nazwy. Co to jest? No wiecie, siteczko takie małe. Dyzio jest oczywiście zainteresowany, więc zamówiłam takie złote sitko. Zamówiłam takie te małe mierniczki. Ja tu sobie będę robiła słowotwórstwo. Złote mierniczki, żeby po prostu urozmaicić też te zdjęcia. Ja w ogóle ostatnio dużo mówię Wam o tych zdjęciach. Ja nie wiem, czy Was w ogóle to interesuje, bo nie każdy człowiek skupia się bardzo na robieniu zdjęć jedzenia, ale muszę Wam powiedzieć, że właśnie jak tak w tamtym tygodniu Wam mówiłam, że tak się skupiam na tym, żeby robić zdjęcia, to mogę Wam tutaj nawet pokazać, że tak robiłam zdjęcia wcześniej, tak je robię teraz, czyli bardziej skupiam się na tym, żeby też to tło było inne, żeby dużo więcej na tym zdjęciu się działo, ale żeby to jednak dalej fajnie, kompozycyjnie wyglądało. Więc pomyślałam też, że jak będę miała jeszcze jakieś takie dodatkowe przedmioty, to będzie mi łatwiej. I tutaj nie mam pojęcia, co jest, bo ja już nie pamiętam, co ja zamówiłam. A, tutaj taką drewnianą miskę. I zobaczcie, i w ogóle właśnie te ceny w Sinsayu są o tyle spoko, że nie pamiętam, ja Wam nie podam cen, bo nie pamiętam. Ona w Sinsayu chyba kosztowała jakoś 30 parę złotych i coś takiego właśnie w H&M Home czy w TK Maxie kosztowałoby tak z 80-90 złotych, więc wydaje mi się, że cenowo spoko. Kolejna rzecz. Ty robisz ze mną unboxing? Pluszak zaraz jedzie do weterynarza na badania, dlatego że on od kilku miesięcy dostaje suple i tabletki na wątrobę. I właśnie jak ostatnio byliśmy na tym takim, na tych badaniach, jak on wtedy tak dziwnie się zachowywał, to tam wyszły te próby wątrobowe w normie. Więc Alan jedzie z Pluszkiem zrobić badania, też o tej godzinie, żeby sprawdzić poziom cukru. I możliwe, że w końcu będziemy mogli odstawić te leki i zostanie tylko na nich misio, więc bardzo się cieszę. Kurczę, wiecie, zamówiłam taki...
Ja już ogólnie mam mózg zlansowany, więc ja nie znam nazw niczego. Co to jest? Chciałam powiedzieć salaterka, ale to nie jest salaterka, to jest, wiecie, na sosik. Ale średni kolor. Na zdjęciach on był taki typowo beżowy, a tutaj ja widzę takie zielone tony. No ale dobra, zobaczymy. I kolejna rzecz. Uuu, jeszcze w takim ładnym opakowaniu. A w ogóle wiecie, że ja też szukałam noża do pizzy. Ostatecznie odpuściłam, bo mam z Ikei, tylko chciałam po prostu ładne do zdjęć. Ale stwierdziłam, dobra, bez sensu. Już zrobiłam te zdjęcia pizzy. I w Sinsayu właśnie zestaw takich noży do pizzy kosztował chyba 30 parę złotych i dokładnie ten sam zestaw, więc oni po prostu biorą to z Chin, kosztował chyba 6 dych. Taki sam. Więc no Sinsay przez to pewnie, że dużo więcej zamawia, to ma lepszą przebitkę cenową. A tutaj mamy do podawania ciasta, czyli mamy i nóż, i taką... Ja nie powinnam nagrywać dzisiaj, bo ja naprawdę już nie znam żadnych słów. O kurczę, jakie to duże! Ale jakie ładne! Ale jakie to duże! Bo zamówiłam taki zestaw, no, do mojej głowy. Przecież to jest wielkości prawie mojej głowy. Ale to jest bardzo ładne. Bo zobaczcie tutaj te takie detale. Nice. I ostatnia rzecz to jest po prostu taka podstawka materiałowa. Więc spoko, dzisiaj akurat żadnego jedzenia nie robiłam, bo muszę jechać na zakupy. Jak zrobię zakupy, to mam pełną lodówkę, a teraz już właśnie trochę opustoszała, więc nie wiem, czy właśnie dzisiaj będziemy jechać, bo bardzo mi zależy na tym, żeby iść dzisiaj na siłownię, czy jutro. A byłam na spacerach wcześniej. Chodzę sobie, chodzę, jestem w parku, więc daleko od domu. I tak zaczęło lać, więc z pluszkiem sobie chodziliśmy jeszcze w deszczu. Całe szczęście nie protestował i szedł, bo tak to bym trochę musiała go ponosić. No, ale spoko, jest godzina właśnie 15:20. Wrzuciłam też nowy film, bo tak jak właśnie Wam już wcześniej mówiłam, do końca sierpnia przynajmniej wrzucam film w środę i w sobotę vlog, więc widzę, że właśnie już się pojawił, więc widzę, że już go powoli oglądacie, więc fajnie. I zamówiłam też mikrofon, gdyż chciałabym zacząć nagrywać takie treningi z moim mówieniem w czasie rzeczywistym na siłowni. Ale muszę jeszcze napisać do CityFita, bo jak wiecie, ja tam miałam takie przeboje lekkie z nimi. Tylko ja chyba, bo inni nagrywają, a ja nie mogłam, więc, ale jest teraz inny menadżer, więc muszę napisać i zapytać się, czy mogłabym takie materiały nagrywać, bo niestety jak kiedyś nagrałam na YouTube'a, dostałam takiego niezbyt przyjemnego maila, więc muszę do nich napisać i zapytać się, czy mogłam takie treści nagrywać, bo chciałabym też coś takiego nagrywać na YouTube'a, na fitdoncie, więc zobaczymy, ale właśnie robiliśmy w weekend research na temat tego, jaki mikrofon kupić, no i właśnie zamówiliśmy z DJI. Więc poza kamerami, poza tutaj MsDoncellitą dużo się dzieje. Też bardzo dużo dopinamy rzeczy z Outspire, dlatego też nie za bardzo mam jak nagrywać, plus wczoraj miałam migrenę, w weekend miałam okres. Momentami mi się wydaje, że ja cały czas się źle czuję, bo jak to się zaczyna zbierać, albo po prostu pogoda jest tragiczna i ja nic nie mogę zrobić. No ale nie narzekam, bo dzisiaj właśnie już sporo zrobiłam, nagrałam filmy, zmontowałam ten film na dzisiaj, byłam na spacerach, idę dzisiaj na siłownię jeszcze, mam nadzieję, że jeszcze pojedziemy właśnie na te zakupy, tak żebym jutro już mogła pogotować. Dobra, więc tyle z update'u, lecę działać i odzywam się potem. Ojejku, aż nie chcę wyostrzyć. No to jest taka... Bo jeszcze znalazłam taką i tam myślę, że będzie fajniejsza.
Tak? Nie, z tyłu się człowiek grząsko.
No te shorty są też takie, to jest po prostu taki dres. No to ty dres mierzysz z koszulą?
Nie wiem, czy to jest. Wyszło.
Dobra, dalej. No i zobaczcie, tutaj jest ta druga. I kurczę, ja jedyne co widzę to to, że to jest tak cienki materiał, że widać tutaj te dwa pasy. Tak się rusza, że mi ostrość pada. Wiecie, co planuję właśnie zrobić? Pofarbować sobie włosy, a dokładniej po prostu użyć takiej odżywki tonującej. Ja już chciałam to zrobić bardzo długo, ale nigdy nie mogłam się za to zabrać, więc stwierdziłam, że dzisiaj jest idealny czas na to, więc testujemy. I to jest maska, którą ktoś gdzieś kiedyś polecał na TikToku i stwierdziłam, że dobra, wezmę, kupię. Wella. I mam dwa odcienie, ale nie wiem, gdzie mam drugi, więc stawiam, że to jest znak, żeby użyć właśnie tego, bo drugi to jest chyba taki bardziej brązowy, a tutaj mam Caramel Glaze. To jest, okej, to jest bardzo ciemne. I tu jest napisane, że to jest po prostu odżywcza maska, która tymczasowo odświeża kolor włosów. Niby mam to stosować raz w tygodniu, jestem bardzo ciekawa, jak to się u mnie utrzyma. I tu jest napisane, że po prostu mam założyć rękawiczki, nałożyć obfitą ilość produktu na umyte szamponem włosy. Ale umyte szamponem włosy, ale to one mają być mokre? No chyba tak. No chyba tak. Bo nie jest napisane, żeby były suche. I pozostawić na maksymalnie 10 minut. Więc idę umyć włosy. Chociaż nie wiem, czy nie chcę, kurczę, tego drugiego koloru. Zaraz zobaczę, czy gdzieś go znajdę. I znalazłam, obok stał. A, dobra, bo mam tutaj Caramel Glaze i Golden Gloss. Czyli nie wzięłam jednak takiego brązowego bardziej. Okej, ten jest... Czekajcie, kurczę, który by tutaj... To może jednak ten ciemniejszy, bo takie są kolorki. Jest taki ciemny i jest ten jaśniejszy. Może spróbuję z tym ciemniejszym? Jakoś tak mam ochotę na coś ciemniejszego.
Nie wiem, czy teraz dobrze decyduję, ale idę myć włosy i zaraz będziemy to nakładać. Dobra, włosy umyte. Delikatnie osuszam je w ręcznik. To jest ten turban z Anwen. No i co? Lecimy. Pierwszy raz w ogóle robię jakiekolwiek farbowanie. Nigdy wcześniej nie byłam tak odważna, nie żebym teraz jakoś była, ale mam rękawiczki, więc oczywiście zakładam. Dobra, rozczesałam sobie jeszcze te włosy. Tak mi niewygodnie w tym ręczniku. No i co, lecimy. Mam obficie nałożyć. Więc najpierw tutaj jedna strona. Dyzio, już musisz zostać ze mną. Tutaj widzę, że to jest w ogóle chyba kolor taki sam, jaki ja mam naturalnie. Dobra, jeszcze. Nie wiem w sumie, na ile starcza taka jedna tubka, szczerze mówiąc. No i właśnie problem mam taki, że to jest kolor bardzo podobny do mojego naturalnego, więc nie za bardzo widzę, gdzie już nałożyłam, a gdzie jeszcze nie. Chcesz zobaczyć, co robię?
Farbujesz włosy?
No.
Na jaki? Na różowy? Dlaczego na ciemny blond?
No bo na taki sobie farbuję.
To jest maska odświeżająca płynu.
No, czyli koloryzująca.
A to tak na zawsze, czy to się spłucze?
No nie no, spłuczę się.
Poczekaj, ten.
Ale nie jest przekonany. Ale zobaczymy, jeszcze to chyba przeczeszę grzebieniem, co? Tak mi się wydaje, że powinnam. No i to chyba tyle, co? Czekam 10 minut. Spłukuję. I zobaczymy, czy coś złapię. No dobra, i tak wyglądają już włosy po. W ogóle powiem Wam śmieszną rzecz. Jak włączyłam aparat, to byłam zaskoczona, bo wydaje mi się, że w aparacie widać to 100 razy bardziej niż na żywo. Ja tutaj nie widzę tego takiego karmelowego podtonu, gdzie tutaj w kamerze jak najbardziej widzę, że mam takie właśnie bardziej no karmelowo-rudawe włosy, więc nie wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, dlaczego tutaj widzę różnicę, a tutaj tej różnicy nie widzę. Zobaczymy też, jak to będzie już wyglądało, jak będę montować ten film, czy faktycznie to będzie widać. No ale no wydaje mi się, że widać, że one są takie bardziej, no bo to mimo tego, że to jest ciemne, no to to jest karmel. I jak patrzyłam na jeszcze tutaj w Google, to przede wszystkim chodzi o to, że zobaczcie, że to ma wyglądać, nie wiem, czy to widać, że ten kolor jest taki bardziej po prostu karmelowy, jak sama nazwa mówi, więc Pomaluję się i zaraz zobaczymy. Dobra, ogarnęłam się już i tak te włosy wyglądają tutaj w świetle dziennym. Alan mówi, że widać, że one są właśnie takie bardziej karmelowe i bardziej, może nie, że rudawe, ale jednak, że ten efekt jest. I też mi się wydaje, że jest. Myślałam po prostu, że ten efekt będzie trochę bardziej intensywny, ale chyba i tak nie jest źle. I tak się zastanawiam, czy jakbym podtrzymała dłużej, bo ja faktycznie trzymałam tyle, ile było napisane na opakowaniu, czyli 10 minut, to czy ten efekt byłby fajniejszy. Jeszcze Wam pokażę, już mam dosyć długie włosy i te końcówki cały czas tak myślę, czy ich nie obciąć. Zobaczymy, bo teraz też moja mama na weekend przyjeżdża, więc możliwe, że mi podetnie, bo ona mi podcina, jak robię tylko końcówki. I tak te włosy wyglądają z tyłu. Wiem, że są jeszcze takie maski koloryzujące w Action, ale no nie chciałam na pierwszy raz nic kombinować, plus ja je kupiłam chyba jakoś na początku roku i aż tyle się zbierałam, żeby właśnie te włosy zrobić. No i w końcu dzisiaj stwierdziłam, dobra, i tak muszę umyć włosy, więc zróbmy to. A na sobie mamy jeszcze naszą bluzkę z długim rękawem i to jest Classic. Do tego pasek z Etapy, bo zawsze się pytacie właśnie o ten pasek i to są te moje ulubione jeansy z Zary, więc tak wygląda moja dzisiejsza stylówka, makijaż też już się pomalowałam i w ogóle w tym tygodniu miałam współpracę, w sumie to chyba idzie w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, współpracę z Catrice i, a tu mam, to Wam od razu pokażę, bo dostałam, słuchajcie, od nich do testów ten podkład. W sumie bardziej to jest Tinted Serum Foundation i to jest coś jak upiększacz. Czajcie to? Ale zobaczcie, jak on przepięknie wygląda na skórze. Mam właśnie go i na to mam puder z Eveline. Róż i rozświetlacz też jest z Catrice i to wygląda tak pięknie, delikatnie, naturalnie. Formułę, konsystencję ma też bardzo podobną właśnie do upiększacza, bo jak widzicie, to jest po prostu taka woda. No przepięknie to wygląda. Myślę, że na promkach będzie chyba tańszy niż upiększacz, ale jestem zachwycona, jak ten podkład właśnie wygląda na skórze, więc daję znać od razu, co mam na twarzy. Więc nagrane to, co chciałam nagrać, włosy zrobione, cały czas pracuję nad nowymi filmami, robię miniatury i tak dalej. Ej, ale wiecie co, tak się patrzę i chyba faktycznie mi się to podoba, jak one są takie troszeczkę cieplejsze. Ja też kiedyś nagrywam tam jakiegoś TikToka z filtrem z rudymi włosami i to wyglądało przepięknie, więc mogłabym poszukać jeszcze ewentualnie takiej odżywki, która będzie jeszcze cieplejsza, bo wydaje mi się, że to też mogłoby fajnie u mnie wyglądać, no bo nawet jak właśnie słońce pada, to ja mam takie lekko rudawe podtony, no teraz jeszcze bardziej. Ej, no spoko, podoba mi się, jak to wygląda. Dobra. Dzień dobry, witam Was w piątek, jestem już po spacerach i chcę się pomalować. W ogóle wczoraj otworzyłam sobie kolejny produkt tego AA Lab, krem pod oczy nawilżający, wygładzający, bo to serum To serum ampułka sztos, więcej będę o tym mówiła w moich ulubieńcach. Ale właśnie wczoraj wieczorem sobie użyłam właśnie tego kremu i on wydaje się być fajny, on jest taki pomiędzy, to nie jest ani super gęsty produkt, ani super lekki. I no zobaczymy, jak będzie przy dalszym stosowaniu. Myślę sobie, że jeszcze użyję jednak właśnie też tego serum, bo pokażę Wam, jakie to ma przepiękne wykończenie. Zobaczcie, od razu takie glow, takie fajne nawilżenie, przy czym to serum jest naprawdę bardzo lekkie, więc tak to wygląda. I dzisiaj jakiś filtr przeciwsłoneczny. Co by tu dzisiaj użyć? A wiecie co, może użyję sobie tego z Garniera. On też jest bardzo fajny, bardzo go lubię. Jest, jak widzicie, taki bardzo płynny. I właśnie plan na dzisiaj jest taki, że muszę się pomalować, chociaż tam coś. Na pewno zrobię rzęsy i brwi. I idę na paznokcie. Wracam, nagrywam jeszcze jeden film. Na pewno muszę dzisiaj podlać rośliny, bo już mnie <laughs> bardzo o to proszą. No i będę montować. Dzisiaj też robię sobie wolne od siłowni, bo przez ostatnie dni ja sobie tak dowalam na treningu. Robię w ogóle kilka rekordów na jednym. Nie wiem, jakoś tak ostatnio mam taką wewnętrzną potrzebę udowadniania sobie, że mogę więcej, mogę mocniej. Mimo tego, że na przykład na ostatnim treningu ten ciężar, który robiłam, był już takim maksem i stwierdziłam, nie, nie dam rady. Tak później tydzień następnego tygodnia robię więcej i wczoraj na przykład zrobiłam w swingach 44 kg. I to już jest taka fajna waga, tym bardziej, że na siłowni już jest tylko jeden jeszcze kettle, który jest większy, tam chyba jest 50 kg. No i potem już nie będzie progresowania w swingach, więc jeszcze 50 mi została do odklepania. No i fajnie, jakoś tak czuję nową, no, powiew świeżego powietrza, <laughs> jeżeli chodzi właśnie o te treningi. Myślę też, że we wrześniu zrobię sobie już nowy plan, bo ten miałam przez całe wakacje i mimo tego, że cały czas progresuję, to chętnie po prostu dorzuciłabym i pozmieniałabym niektóre ćwiczenia, bo ostatnio widziałam laskę na Instagramie, która robiła za kroki 60 kg i to jest teraz mój cel. Nie wiem, ile robię, bo nie robiłam dokładnie takich jak ona, więc ciężko mi jest porównać, bo ja zazwyczaj robiłam z deficytem, a ona robiła bez. I też w trochę inny sposób, więc muszę sprawdzić, ile ja jestem w stanie zrobić i chciałabym dojść. Plus kolejnym moim celem jest to, żeby wrócić do tak stówy w martwym ciągu, bo wydaje mi się, ale mówię, że tak nie było, ale wydaje mi się, że ja kiedyś, może nie, że 100, ale miałam 90 chyba 2,5. W tym momencie nie pamiętam, ile mam, ale chyba mam 87,5.
No, wydaje mi się, że teraz mam 87,5, więc chciałabym w tym roku wbić stówę. Bardzo byłoby mi miło, więc no zobaczymy oczywiście, jak te treningi dalej będą mi iść, więc fajnie. Lubię taki czas, kiedy właśnie jestem bardziej tak wciągnięta w siłownię, dlatego że czasami, no jak życie, raz możemy więcej czasu na coś poświęcić, raz mniej i teraz bardzo mocno skupiam się właśnie, żeby na tych treningach dawać z siebie 100%, żeby robić takie maksy, ile się da. Idę na siłownię i to jest po prostu czas dla mnie, nie gadam z nikim, nie rozkminiam tutaj co innego porobić, tylko po prostu robię to obciążenie, idę dalej, wychodzę z siłowni i po prostu dzisiaj już czuję, że moje nogi, bo wczoraj też robiłam wykroki chodzone, to akurat miałam 30 kg, więc tak powiedzmy, niedużo, nie, no niedużo, nie mało. I już czuję mój tyłek, że woła o pomstę, więc dzisiaj robię wolne, daję mu odpocząć, no bo pamiętajcie też, że jeżeli chcecie widzieć efekty na siłowni, to musicie dać czas na regenerację. Ten mięsień musi się zregenerować, żeby być mocniejszy i większy. Jeżeli nie będziecie regenerować, będziecie ćwiczyć codziennie z dużymi obciążeniami, to po prostu tych efektów nie będzie. Więc tyle. Idę się malować, lecę na paznokcie. Jeszcze nie wiem, jakie zrobię, zaraz będę myśleć i odzywam się do was potem. Alan odbiera mnie z paznokci, jeszcze ich nie widział, ale powiedział, że wyglądają tak, jak moje wszystkie.
No i coś migło. No pokaż.
Patrz, jakie inne.
Byłaś na paznokciach?
Alan.
Nie no, są inne, bo pierwszy raz widzę taki kolor jaki u ciebie.
A? A? Widzisz? O, mam takie, czyli ombre i na tym ombre są wzorki. Prezentuję, proszę bardzo. Więc nie są takie same.
No nie jest.
No.
Jest jakaś zmiana.
Jedziemy do domu. Zobaczcie w ogóle, jakie klapki znalazłam w Pull&Bear, bo chciałam właśnie jakieś takie bardziej brązowe i mam te z Zary, ale one są średnio wygodne. Stawiam, że te też nie będą jakoś super wygodne, bo no patrzcie na to, wszystko się zleciało. Pomki, wy robicie to samo. I stwierdziłam, że te mi się trochę jednak bardziej podobają, bo chodzi tutaj o to. I też nie są aż tak popularne jak te z Zary, plus wydaje mi się, że też ten odcień jest trochę taki delikatniejszy w porównaniu do tych z Zary. I one kosztowały stówkę, mam swój standardowy rozmiar, więc pomyślałam, że Wam jeszcze pokażę, bo zamówiłam na Zalando, bo na stronie Pull&Bear już ich nie ma. Dobra, wiecie co, pożegnam się z Wami już dzisiaj w tym filmie, dlatego że mam taką migrenę, że po prostu mam ochotę schować się w łóżku i już nie wstawać. Wcześniej spałam, bo myślałam, że może jak zasnę, to mi coś pomoże, ale nic mi to nie dało, więc już wstałam. Oczywiście wszystko, co miałam zrobić dzisiaj, Nic mi się nie udało, więc spróbuję zmontować ten film tylko, żeby wstawić go jutro rano na kanał. Więc mam nadzieję, że miło Wam się go oglądało i że macie fajne plany na ten długi weekend, jeżeli bierzecie <laughs> wolne w poniedziałek. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, widzimy się w środę.